Dziękuję bardzo, witam serdecznie Państwa, witam serdecznie mieszkańców miasta Zielona Góra. Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja w miejscu wyjątkowym, w miejscu zielonym, w plenerze na osiedlu Zacisze.
ósmego sierpnia w pięknym otoczeniu przyrody Urząd Miasta zorganizował konferencję prasową dotyczącą postępów w realizacji jednej z lokalnych inwestycji. Chodzi o budowę ścieżki spacerowo-rowerowej, która ma połączyć dwa miejskie osiedla – Zacisze i Leśne.
To jest ważna inwestycja przede wszystkim dla mieszkańców osiedla Zacisze oraz osiedla Leśnego. Podpisana umowa dotyczy traktu pieszo-rowerowego, ścieżki spacerowej, wyjątkowej, przede wszystkim ścieżki leśnej, wkomponowanej w taki istniejący dukt leśny, ścieżki oczekiwanej przez mieszkańców miasta przynajmniej od dziesięciu lat. Jeszcze jak byłem radnym, też składałem tę interpelację. Niestety nie uzyskiwało to przychylnych decyzji. Kiedy zostałem prezydentem miasta, mam ten zaszczyt, od razu podjąłem decyzję, aby tą inwestycję wykonać. Przede wszystkim to jest ekspozycja przyrodnicza, miejsce spacerowe, rekreacyjne, miejsce odpoczynku, ale też miejsce funkcjonalne, czyli usługi, które są zlokalizowane na osiedlu Zacisze, będą bardziej dostępne dla mieszkańców osiedla Leśnego, bo tu mówimy o aptekach, mówimy o sklepach, ale myślę, że największym walorem i największą wartością to jest taki deptak oświetlony, leśny, wyjątkowy w mieście Zielona Góra, to więc myślę, że będzie się cieszył ogromnym zainteresowaniem.
Kładziemy nacisk na to, żeby właśnie ten sport i ta rekreacja w Zielonej Górze rozwijała się z większym i szybszym tempem niż było to dotychczas. Stoimy na chyba jednym z bardziej pięknych miejsc, jeśli chodzi o trakty pieszo-rowerowe w Zielonej Górze. Wystarczy spojrzeć za moimi plecami, aby dostrzec, jak to jest urokliwe miejsce i jak zielonogórzanie, w szczególności mieszkańcy, mieszkańcy Zacisza, czy też mieszkańcy Osiedla Leśnego, korzystają z tego traktu, a teraz będą mogli robić to jeszcze w większym i pełnym zakresie, bo wydłużamy tą inwestycję, co powoduje, że będzie to jeszcze bardziej atrakcyjne miasto. Jak dojdzie do tego jeszcze oświetlenie, to już w ogóle będziemy mieli jedno z najpiękniejszych miejsc, może nawet w naszym regionie.
Proces technologiczny będzie głównie oparty o maszyny budowlane, tak? Tutaj jest mocno zmechanizowana robota, więc sporo ciężkiego sprzętu i szybko postępujące prace. Myślę, że maksymalnie do dwóch tygodni powinniśmy mieć stworzoną czasową organizację ruchu, czyli formalnie będziemy mogli wejść na teren budowy, tak? No pracę, jeśli nie będzie jakichś zawirowań pogodowych, bo to lato nam pokazuje, że jednak nie jest wesoło, no to myślę, że tam maksymalnie około dwóch miesięcy powinniśmy się uporać z tym zadaniem.
Ścieżka ma docelowo poprawić komunikację i komfort poruszania się między osiedlami, ale również stanowić miejsce wypoczynku i rekreacji dla zielonogórzan.